Cześć wszystkim. Chciałem Was oprowadzić po moim off-gridowym warsztacie z halą magazynową, którą nabyłem w kwocie 870 zł. I oto uwaga, oto jest hala magazynowa. Tutaj chronimy zasoby drewna, jak również tutaj jest w kwocie 330 zł kupiona sypialnia polowa. Ona tutaj, że tak powiem sobie, odpoczywa w tej chwili po całym sezonie. Natomiast no, mam tutaj o, magazyn drewna. Dobrze. Tu już jest taki luks apartament. Natomiast o, dzisiaj sobie kręcę zbrojenie na wieniec. Tam leży już jedno nakręcone dłuższe. Teraz jest jeszcze krótsze do zrobienia. No i tutaj już przechodzimy do warsztatów. I tu jest oto warsztat. Proszę bardzo. No ponieważ on był kupiony za 400 zł, no to niestety ma pewne mankamenty. Aczkolwiek wydaje mi się, że to też jest kwestia montażu, bo gdyby ta woda sobie ściekała, o, to prawdopodobnie byłoby dużo lepiej. Natomiast jest on w tej chwili zamontowany bardzo, bardzo tak tymczasowo, nawet nieprawidłowo bym powiedział. No i tutaj dużą zaletą jest to, że jakby nie ma potrzeby użycia światła zewnętrznego w warunkach takiego światła naturalnego, ponieważ jest pełna widoczność, jest dobra wentylacja, no i jakby mobilność warsztatu też jest niesamowitą rzeczą tutaj w tym wszystkim, ponieważ jeżeli nagle na przykład pojawi się potrzeba zespolenia tej hali magazynowej z tym warsztatem, no to jakby tutaj nie istnieją żadne ograniczenia w tym zakresie. Także polecam rozpatrzyć taką rzecz. Natomiast w warunkach takich, gdy nie mamy nic takiego konkretnego, technologicznego do zrobienia, to może to po prostu służyć jako namiot do hodowli pomidorów. Nie? Także polecam.